Zaraziliście mnie swoją pasją. Zamiast pracować, chodzę i szukam ciekawych miejsc kolejowych do sfotografowania. Oczywiście tylko w Warszawie, bo cała reszta należy do Was. Dagmara Kowalska, KolejTV. Zapraszam. To PM36. Najszybszy polski parowóz. Zdjęcie dotarło do nas od Jerzego Zawistowskiego. Artur Kwapis przysłał nam zdjęcie kociołka, czyli lokomotywy SP42 w Końskich. Te lokomotywy to już historia. Wy u nas tworzycie swoją fotohistorię polskiej kolei. Za zdjęcia dziękujemy i ogłaszamy kolejny konkurs, tym razem na najlepszą fotografię kolejową w zimowej scenerii. Czekamy na propozycje od Was, a jeśli zima jeszcze do Was nie dotarła, mogą być zdjęcia archiwalne. Przed nami skrót informacji. Zobaczcie, co przygotowaliśmy dla Was. Będzie między innymi coś dla miłośników parowozów. Tak się zastanawiam od jakiegoś czasu, skąd ja ją znam?
13 grudnia przewoźnicy kolejowi wprowadzili nowy rozkład jazdy. Najważniejsze nowości w ofercie PKP Intercity to skrócenie czasu jazdy pociągów ze stolicy do Krakowa i Katowic do 2 godzin i 30 minut. Spółka zapowiada kolejne zmiany na wiosnę, lato i jesień. Najważniejsze nowości z rozkładu jazdy przewozów regionalnych to zwiększenie liczby połączeń interregio do 96 i otwarcie połączenia Szklarska-Poręba-Korenow. W nowym rozkładzie jazdy zostaną utrzymane połączenia pociągami z parowozami z Poznania do Wolsztyna. Będą to dwie pary pociągów dziennie, jedna przed południem i druga po południu. Wielkopolski samorząd chce powołać własną kolej. Powód to coraz wyższe oczekiwania finansowe przewozów regionalnych, które zażądały na przyszły rok o 33 miliony więcej za swoje usługi. Pierwsze połączenia kolei wielkopolskich mają pojawić się za rok. Rząd zdecydował, że na razie zwolni przewoźników kolejowych z obowiązku wypłaty odszkodowań pasażerom za spóźnienia pociągów. Taki obowiązek gwarantuje unijne prawo. PKP Intercity będzie rekompensaty wypłacało podróżnym korzystającym z połączeń Intercity. PKP S.A. rozstrzygnęły przetarg na doradcę restrukturyzacji i prywatyzacji PKP Cargo S.A. Sprzedaż udziałów spółki ma pozwolić na sfinansowanie inwestycji zapewniających rozwój i zwiększenie konkurencyjności. Na pierwszy rzut oka można pomyśleć, że to klasyczna linia tramwajowa. Jednak Riverline, linia łącząca dwa miasta Camden i Trenton w stanie New Jersey w Stanach Zjednoczonych, jest klasyfikowana jako lekka kolej, która łączy zalety tramwaju i kolei. Wagony motorowe, podobne do używanych na klasycznych liniach kolejowych w wielu krajach, poza miastami korzystają z torów jak zwykłe pociągi. Wjeżdżają jednak do centrum miasta jak tramwaje, korzystając z szyn umieszczonych między jezdniami. Podróż jednym z 20 pociągów produkcji szwajcarskiego Stadlera po całej linii liczącej 55 km zajmuje nieco ponad godzinę.
Mówi się powoli o końcu kryzysu, to także dobra wiadomość dla branży kolejowej, bo to oznacza, że szybciej doczekamy się remontów dworców kolejowych, ale także innych kolejowych inwestycji.
W 2010 roku PKP S.A. rozpocznie modernizację ponad 40 dworców kolejowych. Będą to nie tylko remonty za własne pieniądze, ale wspólne projekty z zewnętrznymi inwestorami. Przykład to modernizacja dworca w Katowicach. Spółka Joint Venture PKP S.A. i dewelopera zmodernizuje dworzec i wybuduje biurowiec i galerie handlowe. W ten sposób został zbudowany od nowa dworzec wileński w Warszawie, choć sceptycy twierdzą, że ten dworzec trudno dostrzec wśród galerii handlowych. Zostanie zmodernizowany dworzec zachodni w Warszawie i główny w Poznaniu. Natomiast przebudowa dworców we Wrocławiu, Krakowie i Gdyni zostanie sfinansowana ze środków unijnych. PKP S.A. chce przyspieszyć sprzedaż nieruchomości kolejowych. W tym roku do nabycia są nieruchomości o wywoławczej cenie ponad pół miliarda złotych. Jednak rok zamknięty zostanie transakcjami najwyżej za 150 milionów. Będzie to i tak wynik o 50 milionów wyższy niż w ubiegłym roku. Jest nadzieja, że wkrótce będzie zmienione prawo własnościowe, które pozwoli na budowę warstwową. Na przykład w miejscu tego parkingu będzie mógł powstać prywatny biurowiec, mimo że pod spodem są tory. Ich właścicielem pozostanie PKP S.A.
Łódź, trzecie największe pod względem liczby ludności miasto w Polsce. Najczęstszy powód do narzekania mieszkańców Łodzi to niefunkcjonalne dworce i połączenia kolejowe, ale i tam wkrótce ta struktura kolejowa zacznie się zmieniać.
Z popularnej wśród łodzian anegdoty wynika, że najlepsze dworce oferujące największą liczbę połączeń dla mieszkańców znajdują się w Koluszkach i Kutnie. Łódź nie ma szczęścia do kolei. Linia z Warszawy, która powstała w XIX wieku, kończąca się ślepo na dworcu fabrycznym, miała być przedłużona na zachód.
Miasto położone jest w samym centrum Polski. Mimo to połączeń kolejowych jest jak na lekarstwo. Poza połączeniami do Warszawy ciężko jest dojechać do jakiegokolwiek innego dużego miasta. Do połowy miast wojewódzkich w Polsce z Łodzi nie dojedziemy. Z Łodzi nie ma żadnych połączeń międzynarodowych, mimo iż jeszcze kilkanaście lat temu mogliśmy dojechać nawet do Madrytu.
Sieć kolejowa w Łodzi nie daje mieszkańcom szans na wygodne połączenia regionalne i międzyregionalne. Budowa szybkiej kolei może rozwiązać te problemy łodzian. Wcześniej, do 2013 roku, PKP PLK S.A. dokończy modernizację linii Łódź-Warszawa, finansowaną z unijnej kasy. Ta inwestycja to remont torów Warszawa Zachodnia Skierniewice i budowa tunelu do podziemnej stacji Łódź Fabryczna.
Stanie się łódzki węzeł kolejowy węzłem przelotowym, to znaczy będzie można przejechać ze wschodu na zachód, a także z północy na południe w sposób prosty, w krótkim czasie. W związku z tym możliwe będzie uruchomienie szybkich połączeń w relacji wschód-zachód, na przykład z Warszawy do Wrocławia czy do Poznania, właśnie przez Łódź, co dotychczas było niemożliwe lub było możliwe przy bardzo długim czasie przejazdu z tego powodu, że trzeba było objechać miasto koleją obwodową naokoło.
Podziemny dworzec wybudowany w miejscu fabrycznego wraz z tunelem wschód-zachód pozwoli stworzyć szybkie połączenia do miast polskich na zachodzie i na wschodzie.
5 stycznia łodzianie dowiedzą się, które firmy budowlane będą rywalizowały o kontrakt na budowę dworca. Będą miały na to 3 lata. Do centrum Łodzi do roku 2020 dotrą nie tylko szybkie pociągi, ale też regionalne.
Tym razem wyjątkowo w duecie. Żegnam się z Wami. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu.